Tyś, Panie, światłość nasza, która w mroku świeci, w Tobie pokój duszy.
Witajcie, kochani. Jedziemy do Edzia, jest niedziela, Andrzejki. I przejeżdżam zawsze przez, przez Dargomyśl. Pokazywałam wam już nieraz kościół, ale nigdy nie byłam w środku.
W Tobie nadzieja zbawienia. O Panie stróżu nocy i dnia.
Teraz jesteśmy w Dębnie na Placu Orła. I to tu odbywają się wszystkie takie imprezy okolicznościowe w Dębnie. Dębno też jest, było inauguratorem maratonów. To tu właśnie w Dębnie zaczynały się, zaczynał się pierwszy, pierwszym maratonem, zaczynano cykl maratonów w kraju. A w tym roku chyba pierwszy raz tak naprawdę Dębno było zakończeniem tego maratonu. Odbył się maraton na zakończenie. Taka ciekawostka, gołąbek sfrunął. Tam gdzieś, o, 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 tam, drugi. Dziś Andrzejki. Ale też i w okresie liturgicznym od pierwszego grudnia zaczyna się adwent. A że niedziela wypadła dziś, więc pierwszą świecę adwentową będzie się palić.
Ty znasz tajemnice serc. Niech cisza Twoja spocznie w nas, jak rosa na ziemi cichej.
Tyś, Panie, światłość nasza. Trzeba było samochód natankować, bo już zaczął ostro komornik kukać, zostały tylko trzy kreski. No i tak trzeba było podjechać na stację benzynową. Ceny paliw póki co stabilne. sześć zero sześć, dziewięćdziesiąt pięć. Czy tak patrzysz?
No ładny.
Wróciłyśmy z Hanią z Dębna od Edzia i Edziu prosił wszystkich Was bardzo serdecznie pozdrowić, podziękować za każdy komentarz pod filmem.
Chodź, chodź.
Idzie tatuś, solenizant dnia dzisiejszego.
Czego?
Tatuś stoi tyłem do kamery.
Obróć się, dziadziuś, pomachaj.
<laughs> Dziadziuś uciekł!
Pomachaj, pomachaj.
Solenizant! Solenizant! I też tutaj w imieniu tatusia wszystkim dziękuję za życzenia, które dla niego y, spłynęły. A Edziu, wracając do Edzia, kazał wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za wszystkie komentarze, za wszystkie takie słowa, zdania z życzeniami zdrowa, zdrowia, za modlitwę. Leży, no dalej jest w szpitalu, miał pobrane teraz kolejne wyniki, no i jutro będziemy wiedzieć, jak te wyniki wyglądają, czy jest w tą stronę, czy jest w tą stronę, czy jest stagnacja. No zobaczymy. No, tyle.
Ja?
Kroimy torta.
Tak, a ja, a ja zrobiłam,
Taka przyjemniejsza chwila w tych smutnych chwilach.
a ja zrobiłam kawkę.
Mamusia zrobiła kawkę. Teraz pokroimy torta.
Tatuś wrócił.
Tatuś wrócił, bo też gdzie, gdzie ty byłeś?
A i w Górzycy, i w Lemierzycach, i
I w Górzycy, i w Lemierzycach motorem objazd robił. Jeszcze pogoda sprzyja. Jechaliśmy na cmentarzach, był właśnie, mówi, świeczki zapalić.
Na cmentarzach świeczki świeci.
Ale jechałyśmy z Hanią do Edzia i były wiadomości w radio. To się śmiali o, yy, prowadzący, że jest drapanie szyb w samochodach. My nie mamy drapania, mamy na plusie chyba osiem stopni jest, nie?
No fajnie.
Która w mroku świeci, w Tobie pokój duszy, w Tobie nadzieja zbawienia. Tyś ogniem, co nie parzy, lecz grzeje. Tyś światłem, co nie oślepia, lecz prowadzi. Niech Twoje imię trwa na ustach naszych.
W radiu właśnie leci Bryan Adams. Taka świąteczna piosenka. Już zaczyna się świąteczny klimat. Troszeczkę za wcześnie, bo później jak przychodzą święta, ten tydzień przedświąteczny, to człowiek już taki jest chyba znudzony tym wszystkim, przyzwyczajony za bardzo. Z dzieciństwa pamiętam, jak dopiero kilka dni tak naprawdę przed świętami ta atmosfera była, a dzisiaj jeszcze wszystkich świętych się nie zaczęło, a w sklepach już były ozdoby świąteczne. Stanowczo za szybko. No ale leci to leci, no jakiś ten klimat jest, no człowiek już taki jest, wiecie, do tych świąt podekscytowany. Niedziela i z reguły niedziela w większości chyba kojarzy się z rosołem. I ja też z dzieciństwa pamiętam zawsze, ale to zawsze był rosół z makaronem. Dzisiaj schabowe mam Kalafior smażony w bułce. Uwielbiamy kalafiora. Ja osobiście lubię na wszystkie sposoby. Mam wiele przepisów, ale chyba tak najbardziej smakuje nam tradycyjnie w bułce tartej, nie?
Tak, tak.
A ja uwielbiam nawet taki ugotowany tylko w osolonej wodzie, bez smażenia, bez dodatków, z zapiekaniem, z jakimiś tam serami. Taki normalny, ugotowany kalafior, brokuł czy jakiekolwiek warzywa.
Po obiedzie wybraliśmy się nad Odrę do Porzecza i też chcemy iść zaraz na wydmy. I tak, no zdawało się, że będziemy jedni jedyni. A tu tyle ludzi, jakby jakaś impreza była.
Ludzi dzisiaj jak w przysłowiowym Rzymie bardzo dużo jest. Droga w Porzeczu, to co kiedyś mówiłam, wchodzi w Odrę. Asfalt, a ostatni odcinek jest już wybetonowany. Po drugiej stronie tak samo. I tu właśnie w tym miejscu w czasach przedwojennych był prom, przejście promowe. Później był taki plan, żeby to przejście promowe uruchomić, no ale póki co na planie się skończyło i chyba nie ma nawet takich zamiarów, żeby to przejście uruchomić.
Noc okrywa ziemię.
Stan Odry, no taki średni. Nie jest wysoki, nie jest niski, jak główki są odkryte. To jest normalny stan Odry. Zresztą ona jest bardzo zamulona. Jest tak zamulona, że w lecie jak spada, to można ją w niektórych miejscach przejść po pas wody. Występują łachy. No jest zamulona, naniesiona. Kiedyś to wszystko było regulowane, bo też jeszcze ja pamiętam, mieliśmy tam w Chlewicach, Chlewice są w tamtym kierunku, pola nad Odrą. Jeździły pogłębiarki, barki, ruch rzeczny był. Dzisiaj no niestety żadna barka tędy nie przepłynie. Kolor Odry zmienia się w zależności od pogody. Czasami jest ona taka ciemna, wręcz barwy czarnej. Czasami jest błękitna, niebie-, niebieska, nieraz jest taka biaława, siwa, sina. Wszystko zależy od dnia, od pogody, od aury, jaka panuje. Ale jeżeli idzie o transport, no to wiadomo, transport rzeczny był najtańszym transportem. No niestety później <laughs> przeszło wszystko na kołowy. No jest jak jest, transport rzeczny zaginął.
Tyś, Panie, światłość nasza, która w mroku świeci, Pokój duszy, w Tobie nadzieja zbawienia.
Chwała Ojcu i Synowi
Idziemy na wydmy. Jeszcze są ruiny starego domostwa, starego gospodarstwa. Nie zostało już wiele, takie wzniesienie z resztkami fundamentów. Ale są też i drzewka owocowe, drzewa właściwie, które świadczą o tym, że było tu zabudowanie. Śliwki, węgierki i śnieguliczki. Śnieguliczki, które jak się pojawiają, to wiadomo, że był jakiś dom. Kiedyś były one sadzone przy domach w formie żywopłotu. No teraz porozrastały się, poszły sobie w swoich kierunkach, ale były one wszędzie. Tam dalej są jeszcze grusze. Tu jest jedna grusza. A jakie tu gruszki są pyszne.
i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Dzisiaj imieniny Andrzeja, słynne Andrzejki. I tak naprawdę w Polsce mamy dwóch patronów świętych Andrzejów. Jeden to jest święty Andrzej Apostoł, patron rybaków, Słowian, rycerzy, podróżnych ludzi takich wędrujących. A drugi święty Andrzej Bobola, który jest patronem Polski i jedności. Ładny dzień, ładne święto. A do tego dzisiaj też w kościołach były poświęcone opłatki na Wigilię Bożego Narodzenia. I opłatki można nabyć tak naprawdę wszędzie, w sklepach, rozdawane są w marketach, ale osobiście nie uznaję opłatka z marketu. Musi być poświęcony w kościele. Wtedy ten opłatek ma całkiem inne znaczenie, całkiem inny symbol, całkiem inną wymowę. Także są różne zdania na ten temat, różnie się do tego podchodzi, ale jeżeli zasiadamy do stołu wigilijnego, pielęgnujemy te święta, e, uznajemy tradycje naszych przodków, to opłatek tylko i wyłącznie poświęcony.
Chyba tak naprawdę moim zdaniem, podkreślam moim, bo są różne zdania i szanuję zdanie każdej osoby, ale tu podkreślam moim zdaniem. Jeżeli zasiadam do stołu wigilijnego, łamię się tym opłatkiem z najbliższymi, robię to szczerze, są zachowane tradycje, kultywujemy to, no to jakoś opłatek niepoświęcony mi się nie godzi po prostu. Po prostu mi się nie godzi. Dziś też została zapalona pierwsza z czterech świec adwentowych. Każda świeca symbolizuje co innego. Jedna symbolizuje pokój, druga miłość, trzecia nadzieję, a czwarta radość. Jest ich cztery i trzy z tych świec powinny mieć kolor fioletowy, jedna różowy. Z reguły świece mamy w wiankach adwentowych albo białe, albo czerwone. No to zależy kto i jakie sobie upatrzy, ale jeżeli idzie o taką ścisłą symbolikę, to właśnie trzy fioletowe, jedna świeca różowa. I w każdą niedzielę z czterech niedziel jest zapalana jedna świeca. Każda w kolejności. Kolejno w każdą niedzielę odpalana jest kolejna świeca. I tak z tymi świecami adwentowymi co roku o tej porze zawsze przypomina mi się takie, to nie jest wiersz, ale taka historia. Ja już opowiadałam ją w zeszłym roku i ci, którzy mnie oglądają, oglądali, to tą historię będą pamiętali doskonale, ale jest dużo nowych widzów. Może żeście tą historię o świecach słyszeli, może nie. Właśnie były cztery świece. Wiara, miłość, pokój i nadzieja. Wszystkie cztery płonęły pięknym płomieniem. W pewnym momencie jednego roku zgasła jedna świeca, która symbolizowała miłość. Trzy pozostałe pytają się: ej, dlaczego ty zgasłaś? Miłość odpowiada: a po co mam płonąć, jak już nie ma miłości w ogóle? Wśród ludzi ludzie poszli swoją drogą, zatracili to, co najważniejsze. Ja już nie mam po co płonąć, bo miłość umarła, więc i ja gasnę. Kolejnego roku zgasła wiara. Dwie pozostałe pytają się, dlaczego i ty zgasłaś? Wiara odpowiada: Z tego samego powodu, co i miłość, bo nie ma już w ludziach wiary, nie ma w nich takiej siły, nie ma jedności. Więc po co mam płonąć? Zgasnę jako i ta pierwsza świeca. Kolejnego roku zgasła świeca symbolizująca pokój. Ostatnia się pyta, a ty dlaczego zgasłaś? Dlaczego dołączyłaś do dwóch pozostałych? Świeca pokoju odpowiada cichutko, z pokorą. A po co ja mam płonąć, jak na świecie już nie ma pokoju? Ludzie są sobie wilkami, nie dążą do zgody, dążą tylko i wyłącznie do waśni. Jeden drugiego topi w łyżce wody, zabijają się o kawałek przysłowiowego, przysłowiowego złota. I pokój zgasnął. Przychodzi kolejny rok, nadzieja płonie. Następny rok, nadzieja również płonie. Trzy zgaszone świece pytają się, ej, nadzieja, dlaczego ty cały czas płoniesz? My już żeśmy dawno zgasły, a ty płoniesz. A nadzieja odpowiada tak. Słuchajcie, ja jestem nadzieją. Nadzieja pali się do końca i palę się po to, żebyście wy miały od czego zapłonąć. Taka historia. Bardzo prawdziwa <laughs> i chyba wzruszająca. Ilekroć sobie o niej przypomnę, to robi się tak, wiecie, trochę chyba smutno, bo rzeczywiście ludzie jak te świece są. Ale ta czwarta świeca, pamiętajcie, ona zawsze płonie. I niech ona płonie w nas po to, żeby świece serc innych ludzi miały od czego zapłonąć.
Która w mroku świeci.
Hania wyszła na górę. Macha. Idę, dołączę do Hani. Wyczłapię się po tym piasku. Teraz nie będzie to zbyt trudne, bo jest dosyć sporo wilgoci i ten piasek jest zwięzły, idzie się po nim nawet dosyć fajnie, ale jak przyjdzie lato, są upały, <laughs> to jest tak jak nad morzem, na plaży, jak na pustyni. Nie idzie po tym piasku iść. Teraz też jest dosyć sporo jeszcze takiej skąpej roślinności, ale <laughs> w lecie te wydmy są prawie że gołe. Roślinności nie ma. To jest taka roślinność typowo właśnie piaskowa, wydmowa. Jest dosyć sporo chrobotka reniferowego na tych wydmach.
To wszystko takie jasno-zielonkawe, wpadające w seledyn, to jest chrobotek reniferowy. Też jest dużo form drzew karłowych. Dużo drzew form karłowych. Tak powinno się właściwie powiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że rosną one pojedynczo, a drzewo, które rośnie pojedynczo, nie ma konkurencji o światło. Jest narażone na czynniki zewnętrzne, wiatr, burze. Te gałązki są targane na różne strony. Od czasu do czasu któroś piorunem zostanie porażone. I w związku z tym są takie różne dziwne formy. Pięknie to wygląda, chociażby nawet ta sosna. Jest przepięknej formy, <laughs> no ale dlatego, że rośnie właśnie na boku. Drzewa, które rosną w skupisku, już są proste, gonne, bo jest ich dużo i jest rywalizacja o światło. Zobaczcie, jakie tu jest piękne drzewo. Co prawda już nie żyje, jest całkowicie rozszczepione, rozłupane, ale forma tego drzewa jest po prostu zachwycająca. Cudowne ukształtowanie konarów i gałęzi. Przepiękne wręcz.
W Tobie pokój duszy, w Tobie nadzieja zbawienia. Tyś, Panie, światłość nasza, która w mroku świeci, w Tobie pokój duszy,
Hania znalazła jeszcze podgrzybka.
w Tobie nadzieja zbawienia. Tyś ogniem, co nie parzy, lecz grzeje.
Niewiarygodne.
Tyś światłem, co nie oślepia, lecz prowadzi. Niech Twoje imię trwa na ustach naszych, gdy noc okrywa ziemię.
Pięknie jest na tych wydmach, bardzo ładne tereny. I <laughs> kiedy się nie przyjedzie, to jest bardzo dużo ludzi, dużo spacerujących. Człowiek nieraz tak jedzie, a chyba będę sam, bo dzisiaj jest pochmurno, dzisiaj jest wiatr. Żadna pogoda nie jest ludziom straszna, jeżeli chcą troszkę tak odpocząć od tego zgiełku, wyciszyć się na łonie natury. A tu naprawdę jest ładnie, bardzo ładne tereny. Jest cisza przede wszystkim, bo miast wokoło nie ma. Najbliższe to jest Dębno, Kostrzyn. No to są malutkie miasteczka.
Tu już jest granica państwa, płynie Odra, więc też i ruch jest spowolniony, nie ma takiego natężenia ruchu, jedynie tylko samochody osobowe i w tym miejscu też głównie właśnie spacerowicze czy wędkarze, no bo po co tutaj jechać innym osobom, jak tutaj nic innego nie ma poza kontaktem z naturą. Bardzo ładnie jest. Dzień zaraz będzie się zmierzchał. Właściwie zaraz będzie się zmierzchał dzień. Będzie chylił się ku zachodowi. A że jest pochmurno, no to i jeszcze szybciej ten zachód nastąpi. Ładny dzień ogólnie. Taki spokojny, cichy, z temperaturą na plusie. Tak u nas wyglądają właśnie dni późno jesienne, wczesnozimowe. Nie ma tych zim, tak jak w innych regionach kraju. No, chociaż z tygodnia na tydzień to wszystko może się zmienić. No dzisiaj to będzie tyle. Życzę Wam, kochani, żebyście byli jak ta ostatnia świeca nadzieja. Żebyście właśnie Wy byli dla innych tą czwartą świecą, która wciąż płonie, dając nadzieję, dając możliwość zapłonięcia ludziom trzech pozostałych świec. Bo takich osób jest bardzo dużo, które potrzebują tej czwartej świecy, aby na nowo zapłonąć. Życzę tego wszystkim. Życzę naszemu krajowi i całemu tak naprawdę światu, żeby te trzy pozostałe świece, które zgasły, żeby na nowo zapłonęły od tej czwartej świecy. I życzę Wam takiego spokojnego przejścia Adwentu z zastanowieniem się nad samym sobą, nad przewartościowaniem wszystkiego, bo tak naprawdę najważniejsze jest tylko zdrowie i drugi człowiek. Reszta to są tylko miłe, piękne dodatki, bez których niejednokrotnie można się obejść, ale jeżeli nie ma drugiego człowieka, nie ma tych pozostałych trzech świec, to tak naprawdę wszystko jest takie mdłe.
I tego Wam życzę, żebyście byli tą czwartą świecą i trzema pozostałymi również. Żeby ten ogień tych czterech świec nigdy w Was nie zgasł. Tego Wam, kochani, życzę i sobie również. Nam wszystkim. A na dzisiaj tyle i tradycyjnie do następnego. Pa, pa! Już wszyscy pomału wracają do domów. Zbierają się.
Panie, światłość nasza, która w mroku świeci, w Tobie pokój duszy, w Tobie nadzieja zbawienia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Panie, światłość nasza, która w mroku świeci, w Tobie pokój duszy, w Tobie nadzieja zbawienia.